Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.
Buongiorno.
Witam.
Witamy, witamy.
Casting się rozpoczął. Tylko jedna z was zostanie w domu Wielkiego Brata. Do dzieła.
Piłka jest jedna, bramki są dwie. Dobra, dawaj.
No tak. A miało być tak pięknie.
No jest pięknie, jest pięknie. Co ma być, to będzie, tak? Jest na siłę.
Tak.
Idziemy, idziemy.
Zamykamy. Zmęczona, taka jestem zmęczona, gardełko, gryfkę.
Skup się, Moniko, skup się. Tutaj zapraszamy.
Stop, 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 stop.
Monika.
Ale zachowuj się normalnie, dziewczyno, nie skacz mi to jak małpa. Gdzie jesteś, w zoo?
Dobra.
Tak, jest.
Posłuchaj, pierwsze pytanie w ogóle do ciebie. Czy słyszysz nas?
Tak, doskonale, doskonale.
Brawo.
Dobra odpowiedź. Brawo.
Dobrze. Słuchaj, posłuchaj, potrafisz klaskać?
Tak.
No, posłuchaj, lubisz tańczyć?
Tak.
A co najbardziej?
O, jakieś latynoskie.
Zobacz. Wyklaszczę teraz rytm. Raz, dwa, cza, cza, cza. Komisja spróbuje? Proszę, raz, dwa, bierzemy za dzwoneczki i... Raz, dwa, cza, cza, cza. Raz, dwa, cza, cza. Dwa, trzy, cza, cza, cza. Dwa, trzy. Ale stop, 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 stop. Musisz zatańczyć do rytmu, którego my tutaj który będziemy wyklaskiwać, wytupywać i wystukiwać.
Ja ci postaram się
Jesteś gotowa?
Jest!
Jesteś pewna?
Weź to na poważnie.
I ta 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 ta
La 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 la. La cucaracha, la cucaracha. La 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 la. La cucaracha, la cucaracha.
Żeby mi tylko na głowie nie kazali stawać. Tego nie potrafię.
Dziękujemy bardzo. Może Jarku, co uważasz tutaj na temat tego tańca?
Podoba mi się. Bardzo mi się podobał taniec.
Podoba ci się, tak?
Bardzo mi się podoba.
Dzięki.
Bardzo, bardzo.
Dobrze, a pani Koń?
Dzięki,
Brak taktu, brak rytmu, ja nie wiem, co to za machanie to na stole, zupełnie niepotrzebne w ogóle. Nie podobało mi się absolutnie, to jest poziom zerowy. Dla mnie, moi drodzy państwo. Ja takiego czegoś nie popieram, bo chamstwa nie zniosę.
Mała, winna, zwinna, zgrabna, dobrze się rusza. Ja nie mam zastrzeżeń, jest okej.
Dziękuję.
Potrafisz wyklaskać taki rytm? Raz, dwa, cza, cza, cza. Albo dwa, Tak, spróbuj.
Mam klaskać sobie rytm, Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
La cucaracha, la cucaracha. Da, la, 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 la.
Ale więcej bioderkami, bioderkami, bioderkami. Bioderkami, proszę ładnie.
Dobre, dobre, dobre. Dobrze, ja myślę, że tutaj może Jarku powiedz coś, co myślisz o tym, bo ja bym to nazwał bardziej show.
To show, ale dla mnie okazało się, że kukaracza jest bardzo, bardzo erotycznym tańcem. Tak mi się wydaje, że to jakiś...
Znaczy ja
Śmiem podejrzewać.
Dla Jarka każdy ruch jest erotyczny.
Śmiem podejrzewać. Teraz będę już jakby wiedział o tym, że czacza to bardzo erotyczny taniec, tak?
Okulary mi zaparowały aż. Pani
Nie masz czasu reklamy. Miałaś więcej klasy, Monika tutaj parodowała z tyłkiem na tutaj, jak się nazywa?
Na wałku naszym.
Biurku. Na mi się to nie podobało. Także masz więcej klasy od poprzedniej kandydatki, ale dla mnie
To była Jolanta Rutowicz!
znaczy, Dobrze, i ja konsumując to wszystko i zbierając do tak zwanej kupy, chciałem powiedzieć, że ten taniec czacza, no tak, no, przypominał czaczę, tak, to fakt, przypominał. Cenię u ciebie oryginalność, wiesz?
Tak?
Tak, i to mi się najbardziej podobało z tego wszystkiego.
No właśnie, bo musi być trochę, no dokładnie.
Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.